Witam serdecznie na czacie biznesowym na żywo dla społeczności. Oczywiście pewnie wszyscy są w dobrych humorach, bo przewidywane górki jesienne sprawdziły się, nawet podwójne podbicie, więc komentarze i maile, jakie otrzymuję od Was typu zarobiłem sto tysięcy, to moje pierwsze sto tysięcy w życiu, Aron, dzięki Ci za to, zarobiłem osiemdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, czterdzieści tysięcy. No pokazuje, że warto być z nami i abonament się szybko zwrócił, więc to jest bardzo fajne, że to, co się miało zadziać, się zadziałało, ale właśnie mam tą dobrą wiadomość, że jeżeli teraz były podbicia od stu do czterystu, pięciuset procent na kryptowalutach i jesteście tacy zadowoleni z tych kryptowalut, to mogę Wam powiedzieć, że przyszły rok <laughs> to jest kilka tysięcy procent, to na co wielu z nas czeka. I znów dostaję informacje odnośnie tych kryptowalut, które podbijają się w takiej formie. Dla wszystkich, dla wszystkich użytkowników grupy biznes nowych, którzy się przenieśli ze platformy społecznościowej. Mogę powiedzieć tak. Kochani, jest tam taki piękny wpis pana Filipka, jasnowidza, który oczywiście odszedł i który nam pomaga bardzo często, więc możecie być zdziwieni, że nagle <laughs> wtrąci się tutaj innym tonem niż mój ton po prostu osoba, która nazwie was po swojemu i w ten sposób, <laughs> ja się śmieję teraz, że będzie łagodniejszy, bo są nowi użytkownicy i w ten sposób to działa, więc pokazuje mi tutaj, że będzie nam dzisiaj towarzyszył. Przepowiednie jego widać się mocno sprawdziły, więc były te podbicia i to dwuszczytowe. Nie wszystko jest takie jeszcze, jakby mogło się wydawać, są jakieś niespodzianki przed nami, więc tutaj ewidentnie widać, że coś jeszcze się będzie działo na rynku i oczywiście będziemy starali się Wam dać informacje, które spowodują, że będziecie zadowoleni. Oczywiście dla wszystkich moich stałych użytkowników mogę powiedzieć tak, czy warto, czy nie warto. Powiem tak. Każdy z nas, jeżeli ma jakieś oszczędności, no to trzyma je powiedzmy w banku, czuje się bezpieczny, ma tam trzy, cztery, pięć, osiem procent w zależności od oszczędności. No a teraz pomyślcie sobie, że te oszczędności mogłyby zarobić sto, dwieście, trzysta, czterysta procent. No robi wrażenie, tak? Więc ja nie namawiam oczywiście na grupę biznes, bo tutaj trzeba mieć inną świadomość, bo jest to platforma rozwoju duchowego, która wymaga od ludzi innej świadomości, dlatego ten post pana Filipka jest bardzo ważny dla wszystkich nowych użytkowników. Zapoznajcie się z nim, jest na grupie kryptowaluty, na grupie biznes, abyście wiedzieli, jak nie należy się zachowywać, dlatego że grupa stanowi jedność i stanowi jedną energię. Im więcej będzie ludzi chytrych, pazernych, chciwych, tym mniej będą, będzie podpowiedzi, które tworzą dobrobyt i dobrostan dla nas wszystkich. Grupa się już o tym przekonała, że były osoby, które weszły na grupę i oczywiście wymagali tego, żeby w ciągu miesiąca stać się milionerami, a potem oczywiście mówili, że jak się nic nie stało, to podpowiedzi nie działają. Nie zabrakło im cierpliwości, nie byli cierpliwi, nie rozumieli w ogóle, na czym polega inwestowanie. No i oni odeszli. Wtedy te podpowiedzi ostatnie, które <laughs> tak się sprawdziły, gdzie żeście sami właśnie nawet mówili, że to jest nieprawdopodobne, jak mocno się to sprawdza, łącznie z datami i tak dalej, no pokazują, że im spokojniejsza energia grupy, Im więcej ludzi w grupie, którzy rozumieją, czym jest świadomość kreacji rzeczywistości, że z pozytywnej energii będą pozytywne wydarzenia i zwroty z inwestycji, że z negatywnej energii nigdy nie zarobicie pieniędzy i nie będzie zwrotów z inwestycji. Nawet gdybyście przyszli tutaj, siedzieli po cichutku, a zarabiali pieniądze po to, żeby udowodnić wszystkim i po to, żeby się potem puszyć, być zarozumiałym człowiekiem, który chce pokazać wszystkim, ile on zarobił i jakie to proste, jak za sześćdziesiąt złotych zarobił miliony, to mogę powiedzieć, że w momencie, kiedy wszechświat sprawdzi waszą energię i zobaczy, że nie ma tam ani grama energii na to, żebyście byli milionerem, a tym bardziej otrzymali zwrot z inwestycji, to w tym momencie, kiedy wy będziecie chcieli zarobić, zawiesi się cały system. Czyli nie będziecie mogli się zalogować, nie będziecie mogli sprzedać. Ktoś, powiedzmy, <laughs> zabierze wam pieniądze z konta w tym dniu akurat, czy w tych dniach i będziecie dochodzić roszczeń do banku, dlaczego nie macie pieniędzy i tutaj ta górka wam przepadnie. Pamiętajcie, że negatywnymi wartościami, chciwością, pazernością, agresją, złośliwością, wywyższaniem się, zarozumialstwem, puszeniem się, zimny łokieć tak zwany, czyli ja kupię sobie teraz samochód i pokażę wszystkim, że mi na to stać. To nie jest droga do zarabiania pieniędzy, to jest droga do tracenia pieniędzy. Spełnianie marzeń swoich i innych ludzi, spokój, harmonia, uśmiech, radość, szczęście, to jest droga do zarabiania pieniędzy, zwłaszcza w tych czasach, w czasach, kiedy każdy przechodzi swój test jestestwa. Więc osoby, które są ze mną już na grupie od dwóch lat, <laughs> wiedzą, że tak się dzieje. Bardzo mocno pilnowali tych przepowiedni, no i sprawdziły się nawet te stare przepowiednie odnośnie właśnie Cardano, X R P i tak dalej, więc nawet te ceny tych dwóch, powiedzmy, kryptowalut też się sprawdziły, więc bardzo, bardzo się z tego cieszę, <clears throat> ale to nie koniec przyjemności, niespodzianek jeszcze, zwłaszcza jeżeli chodzi o przyszły rok. Dlatego sami sobie odpowiedzcie na pytanie, czy warto być z nami. Kolejna rzecz, kody rabatowe, które są dzisiaj na kurs kreacji obfitości dla przedsiębiorców, czyli jak przyciągnąć pieniądze do firmy. Nie trzeba mieć firmy, ale może się okazać, że w przyszłości będziecie mieli firmę i już mając tą świadomość oraz kurs obfitości dla normalnych osób, które nie prowadzą firmy, te dwa kursy teraz są przecenione o piętnaście procent, ten dla Was jest przeceniony o dwadzieścia procent, ten dla przedsiębiorców. Po naszym czacie pojawi się post w grupie biznes, gdzie będzie nazwa tego kodu rabatowego. Oczywiście osoby, które są na TikToku, które nie należą do grupy biznesowej, nie mają takiej zniżki. Otrzymają zniżkę piętnaście procent i to jutro, będąc z nami na TikToku, będzie kod rabatowy, jedyny, ostatni i myślę, że takich zniżek już nie będzie, ponieważ mamy ustawioną kampanię na do końca tego roku i część przyszłego roku, więc wiemy, że Black Week jest specjal-, spe-, specjalnym tygodniem, <laughs> tak mogę powiedzieć, i pewnie w przyszłym roku powtórzymy tą kampanię. Myślę, że na inne kursy. Ale tutaj, jeżeli chodzi o procenty, to nie będzie takiej, y, takiej już przyjemności, nawet na święta. Więc kochani, jeżeli chodzi o to, to zapraszam na kursy, widzę, że się świetnie sprzedają i dostaję też świetne informacje, że ten kurs który jest przeceniony siedemdziesiąt procent teraz, czyli jak wyjść z bezsenności, a tak naprawdę jak spać. Dzisiaj dostałem maila, gdzie pani napisała mi, że od wielu, wielu lat nie potrafiła zasnąć po prostu i się <clears throat> denerwowała, irytowała. Dzisiaj napisała mi, że dzięki Ci za to wszystko, bo właśnie pierwszą noc przespałam jak małe, jak młody Bóg, jak małe dziecko, <laughs> czyli po prostu z uśmiechem i z radością. Czyli na ten kurs macie siedemdziesiąt procent zniżki, jutro będzie ona dostępna dla wszystkich użytkowników. Na TikToka tylko przez jeden dzień, natomiast dla platformowiczów jest do końca tego tygodnia. Więc to są takie bonusy dla platformowiczów. Czy warto być z nami? Sami sobie odpowiedzcie na pytanie. Skoro ludzie pozarabiali po sto tysięcy złotych, no inwestując powiedzmy pięćdziesiąt, zarobiłeś sto tysięcy, inwestując dziesięć, zarobiłeś czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy, no to można sobie odpowiedzieć na, na to pytanie, czy warto być z nami. Ja staram się swoim potencjałem podawać Wam takie informacje, abyście właśnie żyli sobie w dobrobycie, w luksusie, w przyjemności i spełniali własne marzenia. Energia pieniądza jest energią obojętną, ani dobrą, ani złą. To każdy z nas nadaje tej energii drogę. Jeżeli nadacie jej drogę energii negatywnych, o których wspomniałem wcześniej, to wszystko to, co zarobiliście, stracicie. Wszystko się rozleci. Dlaczego? Bo nie ma z tego energii pozytywnej, nie stworzyliście koła fortuny. I to tłumaczę w tych kursach. Kiedy stworzycie sobie koło fortuny, to szczęście trwa wiecznie. Więc będziecie mogli być niezmierzalnie wręcz bogaci, bo dla wszechświata nie ma rzeczy niemożliwych. A jak widać po tym, co się zadziało z Bitcoinem, czy chociażby z Shiba Inu, że za jedną, powiedzmy, kupioną kryptowalutę Shiba Inu gdzieś tam, powiedzmy, pięć lat temu, teraz mielibyście milion złotych. Za, powiedzmy, a to ona kosztowała wtedy jakieś grosze. No robi wrażenie, takie było podbicie. Od początku, jak sobie wejdziecie na rzeczywistość i zaraz wam to pokażę. Tak samo było z Bitcoinem. Więc mamy strefę, w którym to wchodzą nowe kryptowaluty, które również będą notowały bardzo wysokie podbicia i w ten sposób można stać się człowiekiem, który spełnia swoje marzenia. Zapraszam na czat, zadam, odpowiem na pytania, które zadajecie mi w właśnie formularzu, które są. Oczywiście żegnam się z moimi stałymi słuchaczami na moich kanałach otwartych. Zapraszam na platformę app kropka aronplatforma kropka p l do grupy biznes. Jest platforma społecznościowa i grupa biznes. Grupa biznes zawiera pakiet społecznościowy, czyli dostęp do całości i do właśnie informacji, których nie widzą osoby ze społeczności. Migracja trochę trwa, więc to nie jest tak, że w ciągu piętnastu minut potrafimy Was przełączyć, dlatego że Julia z Kasią muszą policzyć różnicę w abonamentach, jeżeli ktoś był. Jeżeli ktoś jest nowy, to wykupuje od razu i za chwilę już jest w grupie biznes. Jeżeli komuś się skończy abonament społecznościowy i powie, że on chce do nas dołączyć, no to w tym momencie, jak się skończy abonament społecznościowy, może wybrać następny miesiąc, czy pół roku, czy rok, abonament biznesowy. Wystarczy, że wejdzie na zakładkę zasoby i tam sobie pięknie to wszystko zrobi i wybierze sobie to, co chce.
Zapraszam, aby być z nami, aby cieszyć się obfitością, szczęściem, radością, zarabianiem pieniędzy i mądrością w wydawaniu pieniędzy, bo to też ma oczywiście wpływ na to, czy koło fortuny cały czas toczy się do przodu, czy się zatrzyma i rozleci. Bądźcie szczęśliwi na moich otwartych kanałach i zapraszam też wszystkich na ten nowy film, w którym jest dużo na temat świata zmarłych i na temat tego, jak powinniśmy żyć w odpowiedzialności, jak powinniśmy być odpowiedzialni w tym życiu, czyli rozmowa z mamą, która straciła córkę, córka popełniła samobójstwo, rozmowa ze świadomą mamą, tak mogę powiedzieć, więc tutaj sami zobaczycie, że ta świadomość jest inna i <clears throat> myślę, że mając tu w głowie już i w sercu, że trzeba być odpowiedzialnym w tym życiu, bo ono wyznacza kolejne życie i to, co będzie po śmierci, ta odpowiedzialność przełożona na, przełożona na pieniądze stworzy wam dobrobyt, dobrostan, o jakim nie śnicie. Ja żyję od marzenia do marzenia i właśnie przed czatem dostałem telefon, aby spełnić kolejne swoje marzenie. I to jest właśnie piękne, że w tym roku <laughs> naprawdę spełniło się ich mnóstwo. I jak zacząłem liczyć, to zabrakło mi palców u rąk i to pokazuje, że to działa. A patrząc na swoje inwestycje, mogę się tylko uśmiechnąć, bo prowadzenie w swoich inwestycjach jest takie, że staram się wam pokazać i jest ono bardzo, bardzo fajne. Więc w tym momencie życzę wam, abyście mieli prowadzenie tak samo jak i ja od Wszechświata i tego staramy wam się nauczyć. Bądźcie szczęśliwi. Na otwartych kanałach zostaniemy tutaj tylko i wyłącznie na platformie, więc teraz rozłączę te otwarte kanały na Facebooku i na moim starym kanale, staronowym kanale <laughs> Aron Jasnowidz.